Dzień dobry. Witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Słowo na Dobry Dzień dzisiaj będzie z dwudziestego czwartego rozdziału Ewangelii Mateusza. Jest to dzisiaj początek naszych rozważań, które przez najbliższe dni będziemy rozważać mowę o czasach końca. Dlatego, że wczoraj bardzo mocno mnie poruszył ten fragment Bożego Słowa i wierzę, że Duch Święty chce, żebym, żebyśmy go rozważyli jeszcze raz, ale też myślę, że sytuacja, która dzieje się na świecie, yy, zmusza nas do tego, żebyśmy zadali sobie pytanie, czy to już jest koniec, czy zbliżamy się do końca, czy przy-, zbliżamy się do powtórnego przyjścia Pana Jezusa po Kościół, czy żyjemy w czasach końca. I chciałbym na podstawie dwudziestego czwartego rozdziału Ewangelii Mateusza, żebyśmy sobie przez najbliższe kilka odcinków odpowiedzieli na to pytanie, czy to już jest koniec. Ale dzisiaj rozważymy pierwsze dwa wersety z dwudziestego czwartego rozdziału Ewangelii Mateusza. Gdy Jezus wyszedł ze świątyni, szedł drogą. Zbliżyli się do Niego uczniowie, by zwrócić Mu uwagę na świątynną zabudowę. To jest pierwszy werset dwudziestego czwartego rozdziału Ewangelii Mateusza. Ten werset musimy rozważać w szerszym kontekście. W kontekście dwudziestego trzeciego rozdziału Ewangelii Mateusza, gdzie Pan Jezus w świątyni naucza, poucza przywódców religijnych. To jest ten fragment, w którym Pan Jezus mówi: biada wam, znawcy prawa, faryzeusze, obłudnicy. Biada wam, znawcy prawa, faryzeusze, obłudnicy. To jest ten fragment, to jest ten rozdział, w którym Pan Jezus yy, faryzeuszy, znawców prawa nazywa wężami, pomiotami żmii. To jest ten fragment, w którym Pan Jezus mówi o tym, że mówią jedno, a swoim życiem nie pokazują tego, o czym mówią. A więc mówią jedno, robią coś innego. A więc Pan Jezus był świadomy tego, że to jest już ostatnia chwila, w której był w świątyni, że to jest ostatni moment, w który, w który, gdzie był w świątyni, przed ukrzyżowaniem, przed pójściem na Golgotę. Wyszedł z tej świątyni i był świadomy tego, że już więcej tam nie wróci w swojej ziemskiej y, służbie. Szedł drogą. Myślę, że kiedy szedł tą drogą i szli razem z nim uczniowie, widzieli jego wyraz twarzy, widzieli jego smutek, widzieli y, jego przygnębienie, widzieli, że rozmyśla nad tym wszystkim, co się wydarzyło w świątyni i podeszli do niego i chcieli mu jakby zwrócić uwagę na coś innego. Pokazać mu, że zobacz, oni tak się zachowują, oni tak żyją, ale zobacz na świątynię, zobacz na ten budynek, zobacz, jaki on jest wspaniały, jaki on jest piękny.
A Pan Jezus mówi do nich: widzicie to wszystko. Zapewniam was, nie zostanie tu kamień na kamieniu, który by, którego by nie zwalono. czterdzieści lat po tych słowach doszło do zburzenia, do zniszczenia świątyni. czterdzieści lat po tych słowach, które wypowiedział Pan Jezus, proroctwo zostało wypełnione. Podczas rewolucji żydowskiej przeciwko Rzymianom w Palestynie właśnie świątynia została zburzona, została zniszczona. I Pan Jezus to zapowiedział. I Pan Jezus pokazał również uczniom, że dla Boga nie jest ważne to, co widzimy naszymi zewnętrznymi oczami, to, co jest piękne, to, co dla nas jest zachwycające. Dla Boga nie jest yy, ważne, gdzie się spotykamy, w jakich budynkach się spotykamy, a dla Boga jest ważne to, czy żyjemy tym, o czym mówimy. Czy prawda Bożego Słowa jest głęboko zakorzeniona w naszych sercach i wypływa z naszych serc jako źródło wody żywej, tryskające źródło wody żywej na świat. Bóg chce nam pokazać, że dla Niego nie liczy się to, co jest piękne, ładne zewnętrznie. Nie, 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 dla Niego nie liczą się te rzeczy materialne, które możemy podziwiać oczami, bo to przeminie. Ale dla Niego liczy się to, czy żyjemy prawdą Bożego Słowa i wprowadzamy ją w nasze życie. Dlatego dzisiaj, kochani, w tych nowej serii o czasach końca chciałbym zwrócić naszą uwagę, żebyśmy spojrzeli, czy w naszych sercach jest prawda Bożego Słowa i czy żyjemy tą prawdą Bożego Słowa na co dzień. Radości w Panu, pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.